Jonizatory wody. Strona główna przez jonizatory wody. Jonizatory wody. Wyświetlanie wszystkich wyników 6. Domyślne sortowanie. Sortuj wg popularności. Sortuj wg średniej oceny. Sortuj wg daty dodania. Sortuj wg ceny od najniższej. Sortuj wg od najwyższej. Przepływowy jonizator wody Krewelter plus 4 stopniowy system filtrów. Wersja do montażu na blacie kuchennym. 9 płyt jonizujących. 4990,00 zł. Wybierz opcję. Przepływowy jonizator wody Ines Famate plus 4 stopniowy system filtrów. 5 płyt jonizujących. 3190,00 zł. Wybierz opcję. Przepływowy jonizator wody Ines Krewelter plus 4 stopniowy system filtrów. Wersja do montażu pod blatem kuchennym. 9 płyt jonizujących. 5,00 na 5. 5990,00 zł. Wybierz opcję. Przepływowy jonizator wody Ines Enkion plus 4 stopniowy system filtrów. 7 płyt jonizujących. 3690,00 zł. Wybierz opcję. Jonizator wody PTVKL 5,00 na 5. 1047,00 zł. Dodaj do koszyka. Jonizator wody Aquator Silver 5,00 na 5. 1577,00 zł. Dodaj do koszyka.